Cześć, tutaj Wystrzelenie Official. Dzisiaj mamy dla Was mały konkurs. Mianowicie do wygrania są bardzo fajne petardy, takie jak Ultra Slippery, Doom Boom Mini, FP3X, Achtung, Hammer H3, Doom Boom P6A11, emiter dźwięku oraz PS5 Shark. Do tego jeszcze jest zapalniczka, naprawdę fajna, która pomoże Wam tutaj wszystko podpalać. Co trzeba zrobić, żeby wygrać to wszystko? Należy zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i komentarz o treści chcę wygrać. To wszystko trzeba zrobić, żeby mieć jakąś szansę na wygraną. Wyniki z konkursu, z losowania pojawią się do tygodnia czasu od wstawienia tego filmu. No i co? Tutaj widzicie wszystko, co jest do wygrania. Naprawdę bardzo fajne. Pierwszy konkursik na naszym kanale. A więc co? Ja się żegnam. Powodzenia Wam życzę w wynikach. No i widzimy się tak naprawdę w wynikach. No to cześć.